Cześć i czołem, z tej strony Leerynek. W dzisiejszym odcinku nie będzie gameplaya, a przeprosiny. Naprawdę wybaczcie, że tak długo nie ma filmu, bo już długo ponad miesiąc, ale mam ogromne problemy techniczne. Po pierwsze, w moim telefonie nie mam miejsca, a miałem niedawno jeszcze z trzy gigabajty. No a teraz mam jakieś dwieście mega. I cudem nagrałem ten film. Dlatego też nie ma zbytniej aktywności na moim kanale. Nie wiem, jak to się stało, ponieważ nic nie instalowałem, nic nie pobierałem. No a teraz jest lipa. Po drugie, nie mam czasu. Na razie po prostu jestem zbyt zajęty i mam za dużo roboty. Spróbuję z tym się uporać, tak żebym później faktycznie mógł nagrywać filmy. I co więcej, upgrade'uję trochę mój sprzęt. Ale wszystko w swoim czasie. A, i